Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Teraz jestem w Dolinie Trzech Stawów, w Dębowcu, gdzie trwa Dzień Dziecka. Troszkę popadało, deszcz nie straszny, ale też nie był potrzebny na Dzień Dziecka, bo Pan Bóg powinien dać prezent dzieciom słońce z okazji Dnia Dziecka. Tutaj polało, że deszcz jest potrzebny, ale potrzebny, ale nie wtedy, co nie, nie potrzeba. Także troszkę fotorelacji z Doliny Trzech Stawów, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, animatorzy, przejażdżki konne. Wieczorem będzie zabawa ogrodowa, jak wspominałem. Dzieje się w Dębowcu. Proszę Państwa, a za chwileczkę myk do Jasła na Miejski Dzień Dziecka w Jaśle. Tam już się zaczęło o szesnastej. Także lecimy z fotorelacjami. Dmuchany plac zabaw się rozkłada, bo był złożony ze względu na deszcz. Ja się chyba też z opóźnieniem się wszystko zaczęło, bo tam chyba jeszcze leje. Ale jak widać, proszę bardzo, cała bluzka mojej strony na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice mokra. Ale nie rozchorujemy się, mam na, miejmy nadzieję, bo mamy lato, mamy słońce, do słońca szybko wyschnie, także krótka fotorelacja i lecimy dalej. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice prosto z Doliny Trzech Stawów Dębowca. Za mną, proszę Państwa, stoisko gastronomiczne. Dorośli, jak przychodzą z najmłodszymi na święto Dzień Dziecka do Doliny Trzech Stawów, tak jak i dzisiaj w Dębowcu, mogą skonsumować piwo tyskie, proszę Państwa. Tam są, proszę Państwa, zaraz podchodzę. Ciasto słodkie, jak to woli. Wszystko. Przychodzić do Doliny Trzech Stawów, ładne widoki, z tyłu zwierzęta egzotyczne. Dzieje się w Dębowcu na Dzień Dziecka. Jeszcze sfilmujemy kolejne atrakcje. No i lecimy na Jasło. No i Dolina Trzech Stawów. Do zobaczenia i do zobaczenia znów za rok. Dolina Trzech Stawów. Piękne widoki. Zachęcam do odwiedzania. Pyszne dania również tutaj są. Także lecę. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolica. Wkrótce fot- krótka fotorelacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice z tegorocznego święta Dzień Dziecka w Dolinie Trzech Stawów w Dębowcu. Z tyłu leci piosenka Majki Jeżowskiej.
Kto z mojego roku pamięta Majkę Jeżowską? Oczywiście. Na pewno każdy pamięta, ale młodsze pokolenie nie wiedzą, kto to jest Majka Jeżowska. Wystarczy, że rodzice puszczą. Majka Jeżowska, jak byłem mały, tato powie dziecku, to ona śpiewa te piosenki. A ja wolę moją mamę na raz, na dwa. Wszystkie dzieci nasze są. I tak dalej, i tak dalej. Dzień Dziecka w Dębowcu w Dolinie Trzech Stawów. Szymon Konieczny, strona na Facebooku, Koncertomania Jasielska. I
Oskaru, zbieraj budki, idziemy dalej.
tutaj, proszę Państwa, zespół Zagraja przygotowywuje się do koncertu z okazji Dnia Dziecka dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Dolinie Trzech Stawów w Dębowcu. Będzie zabawa ogrodowa, tam jak wspominałem, dmuchany plac zabaw dla najmłodszych, poczęstunki i tak dalej. A tu będzie głośno, godzina siedemnasta trzydzieści, jak będzie wszystko dobrze, i godzina dziewiętnasta. I pozdrawiają zespół Zagraja prosto z Dębowca, z Doliny Trzech Stawów. Do zobaczenia. Dębowiec, Dolina Trzech Stawów. Teraz mykamy do Jasła.